W dzisiejszym odcinku będę grał z moim kolegą Brukolą. Ale jest jeden haczyk. Muszę się go słuchać. Czekaj, co? Już tłumaczę. Gram jednego rankeda, ale muszę się go słuchać. Za chociaż jedno nieposłuszeństwo plus jedna kostka do gaci. Wygląda. Dobra, gdzie, gdzie mam lecieć? Gdzie mam lecieć?
I...
Gdzie mam lecieć?
Yy, yy, leć tam, gdzie zawsze my lecimy.
Okej.
A ty już wyskoczyłeś?
Za, za wcześnie. Za wcześnie powiedziałem. Za, za późno to powiedziałeś. Ja, ja mam do tego dwieście metrów, dwa tysiące metrów. Prawie. Okej. Na razie rozpoczyna się git.
I tak. Nie możesz zabrać nic.
Okej. Co?
Nie możesz nic zbierać.
Okej.
Zbieraj sobie mac po prostu.
Okay. Nie mogę żadnej broni?
Nie możesz nic.
Ale, mo ale mogę matcy z podłogi zbierać.
Tak.
Muszę muszę się... O, o kurde, zebrałem naboje, co ja zrobiłem? O nie, o nie.
A co?
Otworzyłem skrzynkę i zebrałem naboje. No to będę musiał za każdym razem. Dokładam... Hmm. Je... O, dokładam... Za ka... Kurde, prawie znowu zebrałem naboje. Dokładam za każdym, za każdy ten... Z, y, tego, czego nie mogłem zebrać, muszę dołożyć ten. Dokładam jedną kostkę lodu do ten, do zimnej wody i muszę się w tym wykąpać. Znowu naboje!
Dwa, <laughs> dwa już, dwa, dwa, dwa. A ty mi to nagrasz?
Muszę z tym uważać bardzo. Muszę z tym bardzo.
Pokażesz mi to? Nagrasz mi to?
Ja to nagrywam ciągle. A no nagram, nagram.
Ale jak nag... O, ma trzy, trzecia, trzecia.
Kurde!
Może zmień, zmień to, zmień to, zmień to, że to do gaci wsadź.
Nagram ci to i też wsta.
<laughs> Do gaci to zamiast do wanny.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Ale muszę, ale wiesz, że to, to nie ma wtedy sensu. Znaczy no, to chyba lepiej, żebym do wanny, bo wtedy się wykąpię cały.
Nie, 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 ja, ja do gaci, do gaci, do gaci.
No dobra, do gaci to dobrze.
Dobra, możesz już brać leczenie. W sensie...
Co nie?
Uuu, cztery.
Rzuciłem to?
Możesz, możesz też już zbierać bronia.
Kurde, prawie poleciałem do tych naboi. Dobra. A naboje nie?
Nie. Masz już pięć. Ja będę zapisywał. Na wszelki, jakby ktoś chciał tu oszukiwać. <gasps> Sześć.
Dlaczego sześć? A naboje!
No, zabrałeś.
Kurde!
Siedem. Ale to będzie piękny odcinek.
Jezu!
O Boże.
Ja to nagram i też wa- Nagram, nagram to i wam też pokażę, widzowie, to. Tylko będę zablurować twarz. A mogę się leczyć?
No możesz, możesz.
Hmm.
Teraz nie, od teraz nie możesz dotykać trawy.
No bo ja zabrałem, Jezu.
O, siedem. Sam się przyznałeś. Nie zauważyłbym, jakbyś nie mówił.
O nie, no nie. Nie mogę trawy dotykać. A śnieg mogę, nie?
Nie. No nie, właśnie jak jest na trawie.
A mogę kopać naboje z automatu?
Nie.
O Jezu.
Masz trzy sekundy na, na coś wejść, bo podłoga to lawa. Trzy, dwa, jeden. No okej. Masz szczęście. Teraz przez dziesięć sekund. Przez dziesięć... Trawa. Trawa.
Kurde!
dziewięć. Yy, teraz przez dziesięć sekund możesz zbierać amunicję. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec.
Kurde, nie mam nic do pompy.
Ja bym od razu leciał po pompę, po te naboje właśnie. Bo pompa jest ważniejsza według mnie.
No według mnie też, ale nie pomyślałem.
Masz dwie sekundy na zebranie amunicji. Jeden, dwa, no okej.
Nie ta pompa! Sobie zacznę. Jezu!
<laughs> Prawie.
Hmm.
Na śnieg możesz. Na ten taki, co jest całkowicie biały. A ten taki przez y, trochę biały, trochę zielony nie możesz.
A nie ma takiej trochę białej. Czy chodzi o takie coś?
Tak, ale na przykład tam daleko przy tym ogromnym drzewie to możesz już tam chodzić, bo tam jest całkowicie śnieg. Na przykład też pod tym fioletowym drzewem też jest.
Hmm, wiesz.
Musisz, musisz strzelić gola. Masz dwadzieścia sekund na strzelenie gola. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Dobra, mam.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, dopisujemy jeszcze jedną. dziesięć. Już za późno. <laughs> Już za późno.
No super.
Już masz kostkę. Chłopie, ty już dziesięć masz. Trawa. To była, to są liście. Trawa to liście.
Co? No nie ma tak!
<laughs> Dobra już. <laughs> Od teraz musisz cały, cały czas kucać.
Yes.
Dobra, dam ci takie trochę utrudnienie. Teraz musisz wejść w interfejs gry i opcję interfejsu musisz dać na sto.
Jak opcja interfejsu? Rozmiar interfejsu?
Chodź. No. sto jeden. Tyle ja, jak ja.
No czekaj.
Będziesz miał takie ułatwienia.
To nie jest ułatwienie.
A możesz już nie kucać.
Też o tym nie pomyślałem.
Ojej. Dotknąłeś.
No jak?
Tam, tam piksel był taki. Tam, tam od, odwróć się. Dotknąłeś znowu. <laughs> Tam tra tu trawa jest koło ciebie i dotknąłeś w nią.
Gdzie? No, tu?
Tak, tu.
Kolejny raz. <laughs> O. Zebrałeś amunicję?
Kurde.
trzynaście.
No nie!
Trawa? czternaście. Radzę ci się skupić, bo masz już czternaście. Dobra, od teraz możesz już dotykać śniegu. Trawy w ogóle.
Ś- śniegu?
W ogóle. Trawy, śniegu, trawy już możesz dotykać.
Nie mogę dotykać już trawa.
Tak. Ale wiesz, że możesz wyjść i ich zabić.
No nie, bo jest śnieg.
Ale możesz dotykać trawy i śniegu!
A. Okej. Na razie wszystko git oprócz tych naboi.
Kostek. <laughs> Już mam czternaście, przypominam.
O, dziesięć graczy zostało.
Dobra, musisz
Oj. Oj, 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 oj.
wejść do auta i uciekaj. Wysiadaj.
No mówiłeś mi, żebym wsiadł do auta.
No.
No jeju! Nie spadłem, nie spadłem, nie spadłem. sześć procent.
Widzisz? Ale masz czternaście, więc czekam na klipa.
czternaście, Jezu, jeszcze tylko siedem rund.
<laughs> Ale teraz to robisz? Dobra.
No teraz...
Mogę ci to teraz tak zrobić, że odpuszczę.
No chłopie, to jest jakiś spocuch, patrzę jak on się freebuilduje.
Odpuszczę ci te sześć rund jeszcze. Ale musisz to tego klipa zrobić, no.
sześć? Okej.